Do terminu rozliczeń z fiskusem mamy jeszcze trochę miesięcy, ale chciałabym Wam już w tym momencie przypomnieć zasady, dlatego że wiem z doświadczenia, że jak zbliża się termin rozliczeń z Urzędem Skarbowym, to pojawiają się ogromne wątpliwości, kontrowersje oraz pytania odnośnie ulgi na dziecko oczywiście. W tym roku nie zmienią się zasady rozliczania się z Urzędem Skarbowym, nie zmienią się zasady rozliczania ulgi na dziecko, nie zmienią się też kwoty. Natomiast spore wątpliwości nawet do tej pory budzi to, w jaki sposób rodzice, którzy nie wychowują wspólnie małoletnich dzieci, mogą tę ulgę rozliczać. I tutaj też pojawia się pytanie bardzo często w takiej kwestii, czy jeżeli rodzice nie są razem, ma, dziecko mieszka razem z mamą, tata wykonuje władzę rodzicielską oczywiście, jakieś tam kontakty weekendowe i tak dalej, tata pracuje, czy tata może taką ulgę odliczyć i czy ma obowiązek tą ulgę przekazać niepracującej mamie? Odpowiedź brzmi: nie ma obowiązku. Jeżeli odliczy ulgę, pracujący tata nie ma obowiązku przekazywać jej niepracującej mamie, dlatego że to jest ulga na dziecko, a nie ulga dla dziecka. Bo tak naprawdę z ulgi prorodzinnej może skorzystać ten rodzic, który albo pracuje, albo ewentualnie pobiera zasiłek dla bezrobotnych. Jeżeli mama nie pracuje, a tata pracuje, to on może tą ulgę odliczyć, a nie ma obowiązku przekazać jej mamie. Jeżeli tata jest pozbawiony władzy rodzicielskiej, czyli tej władzy rodzicielskiej nie wykonuje ani jeden dzień w roku, no to oczywiście, że nie ma prawa takiej ulgi odliczyć, dlatego że ulga przysługuje tylko rodzicowi, rodzicom, którzy co najmniej jeden dzień w roku wykonują tą władzę rodzicielską. Jeżeli oboje rodzice pracują i na przykład chcą obydwoje odliczyć tą ulgę prorodzinną, to mamy tutaj artykuł dwadzieścia siedem f ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, który mówi o tym, że jeżeli rodzice wspólnie wykonują władzę rodzicielską, na przykład opiekę naprzemienną, czy jeżeli dziecko mieszka z nimi obojgiem, pomimo tego, że nie są razem, no to rodzice mają prawo odliczyć tą ulgę po połowie. Jeżeli nie mieszkają razem, no to mogą tak naprawdę ustalić sobie wspólnie, jeżeli jest między nimi zgoda, które z tą ulgę odliczy. Natomiast artykuł ten mówi też o tym, że jeżeli nie ma zgody pomiędzy rodzicami i rodzice razem nie mieszkają i nie wykonują wspólnie władzy rodzicielskiej, tylko są na przykład ustalone kontakty z dzieckiem, no to w kwestii braku porozumienia ulgę może zastosować tylko ten rodzic, przy którym dziecko ma miejsce zamieszkania, na przykład zgodnie z wyrokiem sądu. Także to też jest bardzo ważna kwestia. Pamiętajcie o tym. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, oczywiście piszcie pytania pod filmikiem, zapiszcie sobie ten filmik na później, bo Wam się przyda.